No hej, witajcie w kolejnym odcinku z Minecrafta. No i dzisiaj no, dokończymy budowę naszego domu. Nie wiem, jak będzie z tym enkodowaniem, bo coś tam niby pozmieniałem, nie, ale no nie wiem. No więc czekajcie chwilę, okej, jeszcze. Chwila. Mała chwila. Okej. Okej, już. Znaczy to enkodowanie ciągle mi się teraz włącza, ale okej, po prostu nie będę przedłużać. A, i patrzcie, mam takiego PvP moda. No, który jest ogólnie dość spoko modem. No właśnie, no bo pokazuje o takie rzeczy, życie potwora i tak dalej. No więc może będzie mniej tego enkodowania. No właśnie. I no. Wczoraj skończyliśmy budowę szyb, więc dzisiaj będziemy budować kolejne piętro. Kurczę. No więc bez przedłużania po prostu zacznijmy. Ale różnica przy enkodowaniu chyba jednak jest. No właśnie. Sorry, że będą takie przerwy, ale widzicie. Super. Ale jakoś tak po prostu wychodzi. Mam za słaby komputer.
Ok. O, super. O nie, to było moje drzewko, które zasadziłem sam. Będę musiał bardziej uważać. Kolejnym razem. A drzewko to zetnę sobie chyba to. Sorry, chyba nie widzicie, które to. No. Więc można powiedzieć, przez ten ładowanie teleportujemy się do domu. O Jezu, ale tego mam. No, więc budujemy dalej. Oki, oki. Oki. Ok. No nie, no to było mistrzostwo świata po prostu.
No to też było Mistrzostwo Świata. Tak się uważałem, żeby okna nie rozbić. Ale bym już spadł. O Jezu! To już się skończyło? Au. No, rzeczywiście, z tym enkodowaniem to lepiej jest i wiedziałam, że tak będzie. Powiem i będzie źle. Ale i tak idę teraz ściąć drewno, więc nie ma źle. Ale no, będziecie musieli się po prostu przyzwyczaić. O, a co to za schodki ktoś dla nas zrobił? Bum. Du, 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 du. O nie. Sio, z tym. Nakopiemy trochę kamienia. O, i węgiel. A tak właśnie potrzebowałem węgla. Dlaczego ten drewniany kilof tak wolno kopie? Ale co z tego, zaraz i tak będzie po nim, więc kolejnego drewnianego to ja raczej nie będę robił. No chyba, że się pomylę, nie? Okej, okej. Ale wiecie co wam powiem, że jak na początku zaczęłam nagrywać, to jakoś nie wiedziałam co gadać. A teraz jakoś tak już lepiej jest. No nie, no teraz to się kopie.
No właśnie. Nie to co wcześniej. Ale i tak fajniej by było szybciej. Okej. Tu nic nie było. Okej, tyle na razie mi starczy. O Jezu, noc jest. O, uciekamy. Bo nie mam broni żadnej nawet. Okej, teraz to będzie trzeba ten. No właśnie. Dom oświetlić. Więc no zaraz zrobię sobie 12 patyków. I przy okazji, o Jezu, zrobię sobie siekierę. A da, gdzie mi z tym kamieniem? Żelazną. No, i to ja rozumiem. I co ja jeszcze chciałam zrobić? Aż zapomniałam nawet, jak się robi pochodnie. 1, 2, 3, 4. Nie. Nie chcę tak. Tak jest niefajnie. O. Tak też jest niefajnie.
To mogę sobie zniszczyć. To na razie też zniszczę. No, nie jest tak źle. No i ta jedna pochodnia mi oczywiście musiała zostać, to niech sobie będzie tu. Nie, tak jest brzydko. O. Nie, tak dalej jest brzydko. O. Jo. No, jest dobrze. No i teraz idziemy nakopać sobie tego. Dokończyć to drzewo. Ścinać. Mam pomysł. Tak na wszelki wypadek, żebym nie spadł. Ja kamiennym kilofem drzewo kopać. Ta sikierka to ma trochę użyć. No, dość szybko procenty lecą też. O mi to chyba nawet na ponad stack starczy. Nie no, ale z enkodowaniem to jest ten różnica, nie? O, tak jest lepiej. Okej. Ciekawe, czy na sufit w ogóle pójdzie jeszcze. Nie?
O Jezu, nie. Wiecie co, będę tak budować. Wiedziałam, że tak będzie. Tak będzie szybciej. I będzie trochę więcej chyba roboty przy tym. Ale będzie szybciej. Gdzie ja buduję jak jakiś szalony? Okej. O, nie tak źle było. Ej, nie starczy mi stak. W ogóle jestem ciekaw, ile na ten domek poszło ten staków drewna. Możecie sobie policzyć, obejrzeć wszystkie odcinki. Okej. Wolę tak sobie klikać. Na wszelki wypadek. A, nie wygląda tak źle domek. Nie? No. Które drzewo się do mnie uśmiecha? Chyba te. O, jeszcze nie wypadł sezonek. Też chyba stak wykopię, nie? Kurczę, jakie to drzewo wykopać? Oto jest pytanie. Patyki? Panie, jak leżą tak o, to zbierać tylko. Ło, panie. 14 patyków. A i skąd się tu wzięły te patyki, co? Gadaj, krowy. O, sadzonka. Już dwie mam nawet. Tak, 12 to chyba będzie stak. Nie, 13 to stak. A dobra, mi się nie chce całego staka kopać.
O. A to czemu nie znika? O Jezu. Ale się wystraszyłem. O. O. Ale to trzeba skopać. To brzydkie jest. Wiecie co, mi się nie chce tak o. Mam pomysła. Gdzie jest żelazo? O właśnie. Tak będzie chyba szybciej. O Jezu. A liście do czegoś na pewno wykorzystamy. Ale nie wiem, do czego aż tyle liści wykorzystamy. O. No, nie jest tak źle. A nie, to nie jest tak. O Jezu. No nie, no trochę mi tylko nie starczy. Dwa! No i oczywiście nie mam ziemi. Dwa drewna, tak? Okej.
Jest git. Uuu. Okej. Idę spać. No i na tym chyba będziemy kończyć nasz odcinek. Chociaż nie. Mam jeszcze pomysł na dwie rzeczy, które zrobimy. A, jeszcze. Niech sobie tu będzie. Okej, lepiej wezmę siekierę w rękę. No właśnie, dlatego wziąłem siekierę. No, chodź tu. O. Brawo, dziękuję, tak, dziękuję. Nie wybuchnął. A, dirt. No właśnie. Gdzie to poszło? To zniknęło. A nie, tam jest. O, udało się. O nie, czy ja... O nie. Okej. I liście użyjemy. O, do tego właśnie. A właśnie, będę dzisiaj robić własną miniaturkę. Może co będziecie mogli ocenić, czy wam się podoba.
Okej. O Jezu. Bo ostatnio było tak. Tutaj będzie tak, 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 tak. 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 Dawaj. Dawaj. I o tak. O nie no. Myślę, że będzie dość ładnie. No. No, jest fajnie. Jeszcze tu bym mógł drugie liście. Tak. O takie na przykład. Ale okej, liście wykorzystaliśmy. Cóż, na tle tego pięknego domu żegnam się z wami. No i cześć, pa.